Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne zadanie od Ani w ramach darmowych korepetycji, czyli Ty mi wysyłasz zadania, a ja Ci rozwiązuję i rozwiązania wrzucam na YouTube'a. 20. zadanie mamy takie. Wykres funkcji 0,7x ma punkt przegięcia. Czy to jest prawda, czy to jest fałsz? Ja pozwoliłem sobie narysować tutaj ten wykres funkcji. To jest oczywiście ta zielona krecha tutaj. Jak dobrze widać, funkcja sobie po pierwsze cały czas maleje w naszej całej dziedzinie, a oprócz tego jest to funkcja wypukła. Cały czas jest tak, nie ma nagle odbicia w drugą stronę, tak? Więc z wykresu to widać od razu, że jest to funkcja wypukła cały czas, więc nie ma ona punktów przegięcia, ale oczywiście my sobie to policzymy. Kiedy funkcja ma punkt przegięcia? No jeżeli policzymy sobie, może inaczej, kiedy nie ma punktu przegięcia, tak? Trzeba będzie policzyć drugą pochodną i sprawdzić, czy ona gdzieś się zeruje, bo to jest warunek konieczny, że druga pochodna gdzieś się będzie zerować. Więc musimy sobie policzyć pochodną, tak? Najpierw pierwszą, później drugą. Tu jest wzór funkcji f od x równa się 0,7 do potęgi x, czyli to jest wzór funkcji w postaci a do x. Jeżeli policzymy sobie pochodną z tego, to oczywiście wzór jest taki, że to jest a do potęgi x razy logarytm naturalny z a. Ok? Dobra. Tak wygląda pochodna, więc w naszym przypadku będzie to tak. To ja może sobie kolorek zmienię. O, weźmiemy, że to jest a zielony, to może zielony. Skoro tu był zielony wykres, to to też sobie weźmiemy na zielono. Czyli mamy 0,7, tak? To jest do potęgi x i z tego liczymy sobie pochodną. To skoro to było ax, ax, to ja mam 0,7x, to też będę miał 0,7x, no i razy jeszcze logarytm naturalny z tej liczby a, czyli z tej podstawy, czyli będziemy mieć logarytm naturalny z 0,7. Jest? Jest. Dobra. No i teraz co? Dlaczego ta funkcja maleje? Chociażby dlatego, że ta liczba ln 0,7 jest liczbą mniejszą od zera, czyli jest ujemna, a to 0,7 jest oczywiście cały czas większe od zera, więc jak pomnożymy sobie coś dodatniego z czymś ujemnym, to możemy stwierdzić, że nasza pochodna cały czas jest ujemna, więc faktycznie ta funkcja będzie cały czas sobie maleć. Dobra, no to to jest jedno, tak? Mamy policzoną naszą pochodną i możemy stwierdzić właśnie, że ona cały czas sobie maleje. No ale mamy punkt przegięcia, więc liczymy jeszcze raz pochodną, czyli liczymy sobie pochodną z, to może zmienimy kolorek tym razem, czyli to jest pierwsza pochodna 0,7x razy logarytm naturalny 0,7.
Prim. Ok? Dobra. No i znowu liczymy sobie pochodną 0,7x, to jest 0,7x razy ln 0,7. No i tu jeszcze jest razy ta stała, bo to jest oczywiście zwykła liczba, tak, jakaś. Czyli będzie razy 0,7 ln 0,7. Czyli ja to mogę ładnie jeszcze zapisać, że to jest równe 0,7 x razy, no i tutaj będziemy mieli logarytm naturalny 0,7. Jak mamy logarytm razy logarytm, to jest logarytm oczywiście do kwadratu. Niektórzy tu piszą tą dwójkę ln kwadrat 0,7, ale tak chyba ładniej wygląda. I teraz co my tu możemy stwierdzić? <clears throat> Ponieważ 0,7 do potęgi x, tak samo jak pisałem tutaj na górze, to jest liczba zawsze większa od zera, czyli tu nigdy nie przyjmie wartości 0. To jest jakaś liczba ujemna 0,7, logarytm 0,7, ale jak go podniesiemy do kwadratu, to oczywiście to też będzie większe od zera. Czyli mówiąc inaczej, ta nasza druga pochodna nigdy nie będzie 0 na pewno. A skoro druga pochodna się nie zeruje, to funkcja nie ma punktów przegięcia, bo to jest warunek konieczny na to, żeby ona miała. Czyli wniosek z tego, że wykres tej funkcji oczywiście nie ma punktów przegięcia. Co ciekawe, ta druga pochodna jest zawsze większa od zera, bo coś dodatniego razy coś dodatniego to jest coś dodatniego. No i faktycznie dzięki temu ona jest tutaj wypukła, bo cały czas jest dodatnia. No i to kończy nasze całe zadanie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie o tym gdzieś tam na dole w komentarzach, a póki co ja zmykam do kolejnego zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.